Dzień dobry, witam Was serdecznie w ten trudny czas. Powiem krótko na temat zapowiedzi i reklam, także będę się reklamować tutaj w tym filmiku. Powiem, czego możecie się spodziewać w najbliższej przyszłości. Ale do rzeczy, kim ja jestem w ogóle? Pisarz, informatyk, Łukasz, artysta i biznesmen. Zacznijmy może od tego, jaka jest sytuacja na Ukrainie. Trzeba nagrać taki filmik, bo jeszcze nie było go. Co ja o tym wszystkim myślę. Będzie bardzo krótko, ja nie, nie chcę się wypowiadać tutaj na tematy, na których się za bardzo nie znam, ale to wygląda tak z, z pozycji obserwatora kiepsko. Silniejszy dyktuje warunki, prawda, giną ludzie. Trzeba ich wspierać, zachęcam was do wsparcia. Moim zdaniem trzeba wspierać, bo ludzie cierpią i naprawdę jest źle. Mam nadzieję, że dadzą radę i to wszystko się zakończy sukcesem. Wiadomo, że Ukrainy. Że uda się odeprzeć agresora. To nie jest łatwe. Dla mnie też. Ja bardzo to przeżywałem emocjonalnie, szczególnie te pierwsze dni, kiedy oglądałem te filmy. Dużo czasu straciłem na brak pracy. To było po prostu brak działania. Oglądałem tylko ten telewizor, ale stwierdziłem po dwóch tygodniach, że nie warto na to tracić aż tyle czasu, że muszę coś robić też. Nie mogę stać w miejscu, prawda, bo świat idzie do przodu, trzeba się rozwijać. Ale bardzo to przykre dla mnie jest i naprawdę nie rozumiem, dlaczego tak jest. Patrzę na tych ludzi i po prostu aż się płakać chcę dosłownie. Można naprawdę się wzruszyć tutaj, bo dużo się dzieje. Ale konkrety. To będzie zapowiedź kanału, czyli tak. Filmiki będą codziennie, to jest nowość. Wcześniej to nagrywałem raz w tygodniu, była długa przerwa też. Wiem, że miałem inne zajęcia, to książka, to gra, a to to, a to tamto. Także codziennie będą filmiki krótkie, ale konkretne. Będą na temat gier komputerowych, audycja z Czesławą będzie, projekty na temat biznesu, także ciekawe rzeczy. Jeśli chodzi o bloga, to będzie też codziennie aktualizowany, będą tam posty o biznesie, o projektach moich, naszych też wspólnych z Czesławą. Może ktoś jeszcze dołączy do nas, zobaczymy, jak to się rozwinie. Zachęcam bardzo. Jeśli chodzi o Facebooka, inne media, też będzie można obserwować, co się dzieje u nas, także wszystko jest do sprawdzenia. Także zapraszam też na subskrypcję e-mail czy DeviantArt, tam będą specjalne materiały dla wszystkich fanów, można powiedzieć tak, którzy zechcą podać swojego maila na stronie, czy zapisać się do subskrypcji na DeviantArt. To jest nowość, ale myślę, że to fajna sprawa, jest mi się podoba, że można właśnie wysyłać wam ciekawostki jakieś, rzeczy niedostępne dla innych, prawda? Także Facebook, blog, ciekawostki na DeviantArt czy e-mail. Zapowiedź kanału było, zapowiedź w ogóle projektów na ten rok, co ja planuję robić.
Przede wszystkim zacznę od tego, że z Czesławą będą bajki, biografia Czesławy, płyta Warto być Polakiem, która będzie, myślę, hitem, bo te poprzednie były ciekawe, a ten materiał się szykuje naprawdę coś nowego, coś innego, czego jeszcze nie widziałem na rynku. Moje projekty też, Księga Biznesu, kursy internetowe, no i co tam jeszcze było? No gry przede wszystkim i książki, o biznesie książka będzie. No i te dwie gry, które o jednej powiem może krótko też, jest prawie gotowa. Wiecie, że trzeba było czekać na to długo, ale tam, tam właśnie montuję system misji, schematów, to jest końcówka, już jeszcze z tydzień, dwa maksymalnie i gra będzie gotowa. Myślę, że warto było czekać, chociaż miało być w październiku w ubiegłym roku, ale no co ja zrobię, że po prostu, no różnie to bywa w życiu, a to pomóc ojcu, a to to, a to tamto i czas leci, nie? A projekt stoi w miejscu, chociaż dużo pomysłów naprawdę, ten projekt bardzo ważny dla mnie jest, ta gra Arena, to jest wyjątkowy projekt i chciałbym, żeby, żebyście kupowali te gry moje, te książki i po prostu wypowiadali się, co wam się podoba, co wam się nie podoba i wspierali mnie po prostu. Będzie za tym, o tym jeszcze więcej, ale to za chwilę. Ok, czyli tak, powiedziałem o zapowiedziach, krótko. Kursy internetowe, Księga Biznesu, książka o biznesie, bardzo ważna, w, w maju, w kwietniu będzie o biznesie właśnie, bardzo ważna dla mnie książka. No i tą grę właśnie skończę w marcu, także na Facebooku można zobaczyć aktualne projekty, tam jest wszystko rozpisane na miesiące, także zapraszam wszystkich. Jak chcecie obserwować, to macie możliwość. Jeśli chodzi o tą arenę, co mogę jeszcze powiedzieć o tej grze? Mechanikę ma bardzo ciekawą, trochę nawiązuje do Heroesów, do cywilizacji, do gier takich większych, strategicznych, do er pe gów też. No, dużo ciekawych mechanizmów w tej grze jest. Myślę, że to będzie dobra gra, ale to wy oceniacie. Pewnie wam się coś nie spodoba, czego nie przewidziałem. No każdy odbiera tę grę po swojemu, także no co ja mogę na siłę tutaj wam opowiadać. Sprawdzicie grę, to będziecie wiedzieć tak samo książkę. Jeśli chodzi o zapowiedzi dwa tysiące dwudziestego trzeciego, będą to głównie aktualizacje gier. Zajmę się grafiką komputerową bardziej, mam już tablet, także będę pracować nad animacją, nad komiksem. Pojawi się też prawdopodobnie planer biznesowy, jeśli będzie kasa, to będzie też planer. Ciekawa rzecz dla biznesmenów, dla artystów, taki planer odpowiedni, żeby mogli sobie każdy dzień jakoś rozpisać, bo też są materiały na blogu o tym, jak sobie rozpisać dzień. Zapraszam na te materiały. Sprawdzić można właśnie, jak planować czas. To są duże materiały. No i aktualizacje tych dwóch gier właśnie, areny i wyzwania. Wyzwanie to będzie taka bardziej gra. Wiem, że trochę chaotycznie mówię, ale no chcę to wszystko powiedzieć, co mam powiedzieć, po prostu nie. Odsłuchajcie drugi raz, jak czegoś nie możecie zrozumieć, bo nie mam czasu po prostu też nagrywać tego pół dnia, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby przekazać, co mam powiedzieć, żebym powiedział.
Także gra Wyzwanie. Też ze Sławkiem pracujemy nad tym. Do końca roku będzie ta gra ukończona. Czego można się spodziewać? Ciekawa mechanika, połączenie paru gier, które powstały w, w latach dwa tysiące do dwa tysiące pięć. No stare gry, połączenie starych gier, które ja chcę odświeżyć trochę i może ta gra odniesie sukces. Powiem jeszcze o książce. Co w tej nowej książce, bo mało o niej pisałem, ale zachęcam do kupowania na grodzki studio kropka p l sklep. To jest książka akcji, brutalna dla dorosłych, wulgarna. Jest inna niż te pop-, poprzednie moje książki, one były bardziej spokojne, bardziej takie mniej skomplikowane, a ta, bo mówiliście, że są nudne dialogi, teraz są lepsze dialogi, teraz coś się dzieje, naprawdę jest akcja, dużo się dzieje. Książka powinna wciągać, dawać radość, jest tam poczucie humoru, są mądrości życiowe, także naprawdę uważam, że ta książka jest najlepsza jak na razie, czyli Cybergia Nowy Sens się nazywa. Zapraszam na stronę, tam wszystko znajdziecie, to, to o czym mówiłem. Na blogu można poczytać o naszych grach, także ja wiem, że chaotycznie bardzo mówię, no ale mówię, nie mam czasu tak nagrywać dziesięć razy, żeby to było dobrze zrobione. No nagrywam jak jest, będzie jak jest, no i tyle, nie? Zapraszam do biznesu ze mną, czy jakieś szkolenia, czy wydawnictwo, czy reklama internetowa, można biznes ze mną zrobić. Zapraszam do słuchania mojej muzyki, Mały Dewiant, zapraszam na wszystkie platformy najnowsze, streamingowe, żeby słuchać hip-hopu mojej produkcji. Możecie też sprawdzić moje obrazy na sklepie, też są dostępne. Namalowałem dwadzieścia w okolicy czerwca, jeszcze są dostępne w sprzedaży, także zapraszam. No i sklep, sprawdźcie co tam jest, możliwości są różne. Zapraszam również na Patronite do wspierania, na PayPal, dotacje. Każda złotówka to dla mnie się liczy tutaj i to jest dla mnie realne wsparcie tego, co robię, żebym chciał, żebym się chciało po prostu codziennie, codziennie wam coś dostarczać. Bo to jest ciężka praca, to jest, wymaga to dyscypliny, wymaga to, ja wiem jak to wygląda już i wiem, że ta dyscyplina to jest podstawa biznesu w ogóle. No ale na szkoleniach powiem więcej, bo można wiele mówić na temat biznesu, na temat rozwoju osobistego i na temat sztuki ogólnie, bo tym się zajmuję, tymi tematami, tak najbardziej się interesuję. Także kochani, jeszcze raz, wiem, że sytuacja jest trudna, ale damy radę jakoś, może uda się obronić tę Ukrainę, może jakoś to wszystko się szczęśliwie ułoży, bo to zagrożenie jest jednak realne i dla mnie to jest szok wielki. Tak wracając do tej Ukrainy jeszcze raz, bardzo wielki szok i że to się dzieje naprawdę w dwudziestym pierwszym wieku, że takie rzeczy się dzieją, że no ja rozumiem, sto lat temu mogło się to wydarzyć, bo ludzie byli nieprzygotowani. Teraz jest internet, media społecznościowe i ludzie nagrywają to wszystko, także to jest wielkie, wielki szok, wielka maskarada po prostu i, i szok dla mnie.
Co jeszcze do, powiem na koniec? No wiem, że bardzo chaotyczny filmik, naprawdę nie wyszło mi to za dobrze. Pff, ale cóż, nie mam czasu, żeby to nagrywać. Codziennie będę wrzucać filmiki już teraz tematyczne. Będą krótkie, konkretne na temat biznesu, to będzie o biznesie coś, recenzje książek, może jakieś, jakieś ciekawe rzeczy będą, także audycja z Czesławą też myślę będzie ciekawym materiałem. Będzie tam ona mówić o książkach, o sztuce właśnie, o muzyce, bo też tworzy sama, więc jest autorytetem w pewnym sensie, myślę, że jest. Bo już trochę stworzyła. Także tyle, nie? Zachęcam do sprawdzania, pod filmikiem są linki, są hasztagi, jak mnie znaleźć, gdzie. Zapraszam na naszą stronę. Pozdrawiam, cześć!